Всім привіт, ребята! І сьогодні ми будемо дивитися гра, дивитися Вибача знову. Якщо вам така рубрика дозу- е, позв- е, сподобається, то підпишіться і ставте лайки. Ми сьогодні подивимося, не знаю, напевно, може сьогодні подивимося от таке, що е, він найсильніший, чи, наприклад, оце. Напевно, думаю, що виберу це. Ну, добре, виберу це.
Siemano widzowie, w dzisiejszym odcineczku gramy w Lifting Simulator.
Це він з другом. Окей.
I w sensie taki symulator, będziecie mieli chyba w opisie. Jak nie zapomnę oczywiście. E, więc no, więc zaczynamy. Gdzieś.
Так, підійди. Ладно.
Ej, tutaj.
Це в нього зараз м, картка З Ф. Достав погану оцінку.
Okej, a tu są.
Ta, tu jest razy dziesięć, bo jest event. Jest razy dziesięć, bo jest event.
Угу. Івент якийсь.
Co? Dobra.
І це якщо попольськи. Якщо хтось не зрозуміє, то вибачте на це по-польську.
Mam w ogóle osiemset dziesięć kasy, nie?
Каси? Да. Це монетки він може купити.
Nie wiem skąd, nie? Dobra widzowie, więc y, ja muszę zrobić cięcie teraz. Dobra widzowie, ym, więc tak, musimy iść do shopu i kupujemy sobie nową rzecz, czyli,
Угу.
czyli mianowicie za piętnaście kupujemy Rubber Ducky, za trzydzieści kupujemy sticka, za pięćdziesiąt
I na...
Це я тут. Хай говорить.
I wam powiem, widzowie, tak, że na dziesięć subów tworzymy dla was serwer, żebyście mogli z nami pograć.
Якщо чи- не чули свій. Якщо не чули, то так.
Dobrze?
Um, ja tego nie obiecuję, e, widzowie. Ja tego nie obiecuję.
Ale może być.
От.
M- może, widzowie.
Вони хочуть зробити сервер на десять субов. Субов. У них вже є, але щось не зробили. Не знаю.
Napiszcie, czy chcecie.
Albo na piętnaście subów będzie.
Napiszcie, czy dobra, kupujemy D N A.
Napiszcie, że Dobra,
Cięcie.
A ja, jest, a ja jestem te.
Ty, ja nie mogę D N A kupywać.
Хочу щось купити, окей.
Nie mo- musisz, może. Musisz mieć.
A ja jestem z wami na serwerze. Tak w ogóle.
Походу третій друг появився.
Ej, w ogóle wiesz... Wybacz.
Tak.
Dobra, wznawiam za trzy.
Ty...
E, co, no?
Yy, a ile ty masz w ogóle?
Kim?
Chyba na mnie.
A jak ten niby nowy serwer nazywać?
От, качається.
Nie wiem, jakiś jakaś...
Качається. Вже собакою. Бачите, двісті получає.
No jak się nazwiemy, no jak się nazwie, tak się nazwie.
No zacznij.
Widzowie, nap- napiszcie. I w ogóle zapomniałem wyciąć to, no świetnie.
Zacznij, zacznij.
Ej, a co dają te gamy?
Да, він, походу, забув витягнути або щось таке.
Dobra, dobra, widzowie,
Ej, Wątek jest z nami na serwerze. Dotknąłem się.
dobra, widzowie, więc e, zbieramy, zbieramy.
Dobra, dobra.
Піца у нього вже п'ятсот добавляє, окей.
Na sto subów nagraj pokazuję twarz.
Nie, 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 tak nie będzie, widzowie. Nie myślę sobie, Antek gada jakieś głupoty. Ja nie pokażę na sto subów twarzy.
Угу.
Może na, może na pięćset pokażę, ale to może. Jak zdobędę.
На п'ятсот, походу. Він покористується. Походу.
Myślałem, że bardzo w to wątpię.
Albo na tysiąc, albo na tysiąc, albo na tysiąc.
На тисячу пущу.
Więc kupujemy lepsze rzeczy.
Угу, куплю.
I D N A by się przydało lepsze.
Ви хоч, схочете оцю таку саму гру, я обі, е, зразу йду, знімаю оцю гру. Зразу напишіть тільки в коментарях, а як, якщо ви не можете або не знаю, то просто наберіть десь десять лайків або ну хоча б е, одинадцять підписників буде. Або там дванадцять, я не знаю, але наберіть хоча б. І вже я зніму. Якщо вам оце і отаке тільки, або катана, або, ну, типу, буду бити там і заробляти, або такі гантельки. Напишіть в коментарях, або просто налайкати і підпишіться. От.
Dobra, dwa K mi się nie chce. Mam piętnaście k, widzowie. piętnaście k. Kupujemy... Nie stać.
п'ятнадцять ка.
Chyba, wiesz ile dostaję na kliknięcie?
Ile?
Chyba, wiesz ile dostaję na kliknięcie?
Ile?
Dwa tysiące.
A ja tysiąc.
Ja dziewięćset. Ale jak na A, no to ja na kliknięcie dostaję
На секунду. Мені треба подивитися, що тут, да, записую.
dziesięć tysięcy.
Угу.
Dobra, widzowie, uzbieramy sobie... Widzimy się, jak uzbieram, nie wiem, ze sto tysięcy kasy.
Угу.
Dobra, widzowie, więc um, no. Y, mam już sto k, jak mówiłem.
Зробив перетіття, ой, перечинця. Ну, просто е, він все, і потім ще. Ну, коротше, просто додав їх.
Mm,
Обрізав.
Jakby co, to, to jak nagramy, jak zrobimy dziesięć subów, to może zrobimy Minecraft Manhunt z wami.
no, Można.
І, і на десь на не знаю, може, колись я покажу своє лице. Говорю вам зразу. Але добре.
W ogóle Kasper mam...
W ogóle Kasper mam... Dodajcie Mam prawie, ja mam śmiechy, ci o jeden.
Mam prawie... Ja mam śmiech, już ci o jeden...
Jestem, patrz.
No, dobra. I trzeba ten D N A.
Оце.
D N A mnie
Де прокачую Д Н К.
tak wkurza.
Widzowie, ale dawajcie ym, subskrypcję, jak to oglądacie, bo zapomnieliśmy powiedzieć w tamtym odcinku.
A możesz nie żebrać.
Więc dawajcie suby.
O, kicia mi wyszła, dobra, widzowie, ogólnie kota.
Bo, bo jak nie, to Hagi Wagi was zje.
Tak.
No i jak
Хагі-вагі. Ну, да. Ем, як, да, підпишіться на канал, або вас Хагі-вагі з'їсть. З'їсть. Прийде додому, з'їсть. То обов'язково підпишіться, якщо не хочете. Раз, два, три. Все.
nie, no to nie
Ой, раз,
No to nie.
nagramy z wami
два, три.
Dobra, widzowie, chłopaki mnie tu namawiają, żebym zrobił, e, żebym, za, żebym tego, jak to się nazywa, e, Instagrama założył, ale ja im powiedziałem, to może jeszcze OnlyFansa, albo Tindera. No, najlepiej, widzowie, oni to, no. Dobra, widzowie, więc no, I P będzie na może i moim Instagramie, bo chłopaki, e,
У нього є інстаграм. Окей, добре.
bo oni mnie tu namawiają na Instagram. Napiszcie, żebyście chcieli, żebym zrobił Instagrama. A wy chcecie, żebym ja zrobił Instagrama?
Tak!
Tak, no więc.
Да. Ну, може так.
Widzowie, narobię tak z milion kasy i potem się widzimy.
Ja mam milion.
Więc no, widzowie. A, no. I w ogóle musimy zrobić też rebirfa, ale to na razie nie. Więc no, wie, więc no, kupujemy.
Widzu,
Шкаф беруть і ліжко. Bed це по-англійськи е, ліжко.
Ej, a... Łyba, a ty jak, a ty jak wchodzisz na kanał na YouTubie, to tam jest two- ucięta, ucięty kawałek ciebie.
Mhm. No, widzowie, no. Tak. Um, więc no. Dobra, widzowie, więc dobiliśmy właśnie... Dobiliśmy właśnie dwa miliony.
Один мільйон.
Idziemy zrobić, widzowie, rebirfa.
Да, два мільйони.
Um, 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 idziemy zrobić.
Вироблюють робіт. Де робити?
widzowie, wbijajcie na jego Instagrama, będzie w opisie.
Nie mam Instagrama jeszcze. Dobra, zrobiliśmy rebirfa.
Ale założysz, więc będzie w opisie.
Ale szczęście.
Що зробив Роберт?
Ja jestem szczęściarzem, widzowie.
Угу.
Macie szczęście, że oglądali, że oglądacie takiego króla.
Да. Що це ми таке? Да.
Co się dzieje?
Ну, і класний жарт. Щось діється з ним.
Hmm. Dobra, idziemy sobie kupić lepsze rzeczy.
А він малесенький, всі великі.
Dobra, widzowie, więc...
Да. Де щось купити? Торт вже в нього.
Dobra, nie chcę więcej rzeczy już, chwila.
Угу.
Musimy, widzowie, dokupić D N A.
Купити Д Н К. Щоб більше зробити.
A którą masz rzecz? Ja mam radio. Właśnie.
Ja mam placek na...
Nie słychać ciebie.
Więc widzowie... No ja się nie odzywam! No, więc zbieramy sobie.
Я вже не збирав.
Widzowie.
Dobra, widzowie, więc kupujemy Maxa.
Да. Угу.
I o kurde, dobra. Więc mamy nubka teraz. O kurde. Więc widzowie, robimy wróżbę.
Nie.
Otwieramy i peta. Uwaga, co nam... Dog.
Да.
Dog. O, jeszcze dwadzieścia pięć gemków, okej. Eee, okej, dobra.
Дог, пес.
Weźmy sobie to.
Ну, два проценти.
Jak napiszecie w komentarzu, ile dwa razy dwa, nie, ile to osiem razy osiem, to Łybacz wam przepnie serduszko.
Або щось таке.
Eee, więc no, płacę się.
А ви теж подумайте, скільки це вісім.
W ogóle ja się tak rozgadałem.
Напишіть теж в моїх коментарях, скільки це вісім помножити на вісім.
W ogóle zaniemowałem tyle kasy. Więc tak, kupujemy krzesło.
Я теж лайкну сердушку.
I mamy krzesło. Okej.
Ktoś jest fanem Łybacza? No pewnie kilka tam jest osób.
Dobra, widzowie, widzimy się za chwilę.
Bo jest czterdzieści
No więc widzowie tak, ogólnie mam już beda i muszę dokupić C D N A. Bo jest masakra.
Угу.
Siema, wszyscy.
Jest masakra, widzowie, więc ym, no. Dobra, widzowie, mamy cztery miliony kasy, więc ym, no, więc ulepszamy na maksa. Pyk. I mamy teraz ławkę jakąś i to dostaje pięćdziesiąt pięć ka.
Так.
Okej.
A jak
tysięcy.
Dobra, widzowie, więc kupujemy łódź.
Kasper, jakby to to na piętnaście.
Добре, все, ми закінчуємо. Все. Пока, до новых встреч, всем пока-пока.